Dzień dobry kochani, witam Was. 20. dzień naszego wyzwania, sobota, weekend. Może już wstaliście, może jeszcze leniuchujecie. Ostatecznie pogoda nie zachęca do tego, żeby wchodzić z domu. Więc dzisiaj zachęcam Was do tego, żebyście sobie potrenowali Heart Focus Breathing, czyli oddychanie skoncentrowane na sercu, skupione na sercu, po to, żeby troszkę poćwiczyć pamięć. A dlaczego o tym mówię? Pamięć i planowanie. A dlaczego o tym mówię? Już trafiłam na bardzo ciekawy artykuł na neurosciencenews.com, z którego dowiedziałam się, że stres powoduje niższy poziom aktywności w hipokampie i sieci płatów czołowo-ciemieniowych, utrudniając nam w ten sposób korzystanie z naszej pamięci tak, że nie możemy planować odpowiednio i mamy problem z podejmowaniem decyzji. No więc jeśli nasze treningi, jeśli treningi HeartMathowe pomagają radzić sobie ze stresem, to znaczy też, że pomagają nam planować, lepiej planować i podejmować decyzje. Ja już troszeczkę o tym wcześniej mówiłam, że no tak wygląda praca z naszym sercem, że kiedy serce jest spokojne, lepiej pracuje nasz mózg, łatwiej jest nam podejmować decyzje i łatwiej jest nam też wtedy planować. Więc skoro mamy już potwierdzenie naukowe, że stres nie jest fajny <laughs> i może nam bardzo utrudniać życie, bardzo utrudniać planowanie, podejmowanie decyzji, to zachęcam Was do tego, żebyśmy sobie dzisiaj potrenowali Heart Focus Breathing i zaczynamy w tym momencie. <laughs> Także usiądźcie sobie wygodnie, jeśli macie ku temu okazję. Jeśli nie, to zatrzymajcie się na chwilkę i lecimy z naszym dzisiejszym treningiem. Skup swoją uwagę w przestrzeni serca. Wyobraź sobie, że Twój oddech wpływa i wypływa do przestrzeni serca i klatki piersiowej. Oddychaj nieco głębiej, nieco wolniej niż zazwyczaj. Znajdź taki rytm, który jest dla Ciebie komfortowy. Kochani, zachęcam Was z całego serca, żebyście sobie trenowali Heart Focus Breathing oraz tą drugą technikę, którą też będziemy sobie tutaj jeszcze trenować, czyli innerease, po to, żeby poradzić sobie ze stresem, żeby troszkę podnieść rezyliencję, żeby ten nasz mózg z naszym sercem mógł działać w większej harmonii i pomóc nam funkcjonować. Do zobaczenia jutro i życzę Wam absolutnie cudownej soboty. Pa!